Wydaje się, że na rondzie koło Świtu, czyli na rondzie u zbiegu Piłsudskiego i Tysiąclecia, wreszcie możemy jeździć tutaj dookoła wyspy. Jeszcze do niedawno ta część, przez którą przejeżdżałem, tam były robione prace na torowisku. Teraz okazuje się, że już możemy w zasadzie tutaj bezproblemowo sobie dookoła ronda jeździć. A zmiana też po drugiej stronie Alei Piłsudskiego, czyli przy dojeździe do ronda budowniczych Huty Katowice. Wszak bez względu na kierunek, w którym chcemy przez to skrzyżowanie przejechać, zobaczcie, wjeżdżamy na nie skrajnym prawym pasem. Pasem w normalnych warunkach przeznaczonym wyłącznie do skrętu w prawo w ulicę Kasprzaka. Tutaj bez względu na kierunek przejeżdżamy tym pasem, czy to na wprost, czy to w lewo, a więc również przez powierzchnię wyłączoną z ruchu. Tak więc tutaj przydałoby się, żeby się jakieś oznakowanie żółte pojawiło, aczkolwiek podejrzewam, że za chwilę pewnie będzie reszta asfaltu sfrezowana, więc pewnie dlatego tych żółtych linii tutaj nie mamy.